Witajcie w Ugotowani T V. W kolejnym odcinku z cyklu Zamiast kanapki do pracy pokażę Wam dwie propozycje na dwa dni, zarówno propozycję na lunch, jak i propozycję na drugie śniadanie. Przygotujemy więc sobie posiłki na poniedziałek i wtorek. Zapraszam. Tutaj jest jedna mała pierś z kurczaka, pokroiłam ją na naprawdę drobne kawałki. Przyprawię ją teraz przyprawą do gyrosa, wymieszam i podsmażę na suchej patelni. Mięso się już usmażyło, ale ono musi ostygnąć, więc w tym czasie przygotuję resztę składników sałatki. Ananasa również kroję w drobną kostkę, to są dwa plasterki ananasa z zalewy. Drobno siekam również odrobinę pietruszki. Dodaję dwie łyżki kukurydzy. To jest ryż. Tutaj jest ugotowana szklanka ryżu, ale nie jest ugotowana na sypko, tylko na taką formę kleistą. I teraz połowę tego ryżu, czyli pół szklanki, inaczej mówiąc też pół woreczka ryżu, jeśli macie w woreczkach, przekładam tutaj do sałatki. Dodaję majonez i całość teraz wymieszam. Dodaję teraz wystudzoną pierś z kurczaka. Pozostaje przyprawić solą oraz pieprzem do smaku. Chociaż w moim przypadku jest to teraz sałatka na lunch do pracy, to równie dobrze sprawdza się na wszelkich domówkach i po prostu jako sałatkę do podania, kiedy odwiedzą Was goście. Jest naprawdę bardzo smaczna. No a mnie teraz już pozostało przełożyć ją do lunchboxa. I gotowe. I przygotuję sobie jeszcze od razu coś na przekąskę. Jabłko kroję na takie grubsze paski. Wykrajam z nich ten środek. Jabłka smaruję teraz masłem orzechowym. Posypuję je jeszcze delikatnie orzechami, chociaż to już w ogóle nie jest konieczność. No dobrze, czyli reasumując, mam sałatkę z kurczakiem, ananasem, kukurydzą i na drugie śniadanie jabłuszka z masłem orzechowym. Witam Was następnego dnia. Teraz przygotujemy obiad, który będzie jednocześnie też lunchem na dzień następny. Będzie to bardzo szybka propozycja w sam raz na taki tygodniowy obiad. I mam tutaj jedną sporą, naprawdę dużą cebulę albo dwie mniejsze. Jeśli nie macie woka, to weźcie po prostu duży garnek, w którym będziecie mogli przygotować wszystko razem, bo to będzie danie jednogarnkowe. Dodaję tutaj teraz łyżeczkę masła, wędruję z tym na kuchenkę, żeby cebulka się podsmażyła. Do zeszklonej cebuli dodaję pół kilograma mielonego mięsa, całość wymieszam i z powrotem kładę na kuchenkę, żeby mięso straciło swoją surowość. Kiedy mięso się smaży, pokroję paprykę. Zobaczcie, takiej po prostu klasycznej wielkości papryka i troszkę większa cukinia. Pokroję je teraz w kostkę. Cukinii nie obieram ze skórki i kiedy mięso już będzie gotowe, to dorzucę to do mięsa.
Mięso się już usmażyło. Dodajemy teraz półtorej łyżeczki soli, łyżeczkę czosnku granulowanego. Możecie śmiało dać po prostu świeży czosnek i dwie łyżeczki papryki. Dałam słodką czerwoną paprykę i teraz dodaję te warzywa, które wcześniej pokroiłam. Całość mieszam. Stawiam teraz z powrotem na kuchence, przykrywam i będę dusić, aż warzywa zmiękną. Warzywa już zmiękły, dodaję teraz połowę paczki szpinaku. I jeszcze na chwilkę stawiam, żeby szpinak też zmiękł. Szpinak już stracił swoją objętość, zaraz jeszcze dojdzie tutaj w sosie pomidorowym. Dodaję teraz puszkę kukurydzy i dodaję troszeczkę groszku. To wcale nie jest konieczne, ale akurat mam trochę groszku, nie chciałabym, żeby się zmarnował, więc go tutaj dodaję. I cały przecier pomidorowy, to jest pięćset gramów przecieru. Stawiam teraz na gazie, żeby się wszystko zagotowało i na koniec pozostanie nam jeszcze tylko doprawić. Zobaczcie, danie jest już gotowe. Ja doprawiłam tylko solą i pieprzem, ale jeśli lubicie bardziej ostre dania, no to oczywiście doprawiacie sobie według uznania. Gęstość jest taka i w domu podam to danie z makaronem, podam je z tagliatelle, natomiast do pracy naszykowałam sobie już tutaj ryż, zobaczcie. Mam nadzieję, że teraz bardziej widać ryż, że nie, nie świeci Wam mocno po oczach. To jest ryż. Pamiętacie, wczoraj Wam pokazywałam ryż, który był ugotowany nie na sypko, tylko taki troszeczkę rozgotowany. I tutaj są dwie kulki tego ryżu. Taki ryż, który nie jest ugotowany na sypko, bardzo łatwo formuje się w coś takiego, więc spokojnie sobie z tym poradzicie. No i do tego dodaję drugą część lunchu. Pokażę Wam jeszcze, co przygotowałam sobie na drugie śniadanie. To jest kefir. Natomiast tutaj są borówki, mango, to są kosteczki czekolady gorzkiej i posypane ziarnami troszeczkę dyni, troszeczkę słonecznika, sezamu białego i czarnego. I to będzie moje drugie śniadanie. Tak w całości wygląda lunch, a ja życzę Wam przyjemnego dnia i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o kciukach w górę, subskrybujcie kanał i zapraszam Was również na Instagram, Facebooka oraz bloga. Wszystkie linki podam Wam pod filmem. Do zobaczenia w następnym odcinku.